Radio CKPiDE.
Witaj, majowa Jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie, puścimy ciebie piosenko, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj dniu 3 maja, który wolność nam zwiastuje. Ciężka już się miesiąc zdraja, Polska dzisiaj triumfuje. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Danuta Stefanko, witam Państwa serdecznie w audycji poświęconej obchodom Święta Konstytucji 3 Maja w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie. Przed chwilą usłyszeliście piosenkę Witaj Majowa Jutrzenko w wykonaniu chóru Echo Stanisławowa, zrzeszonego dookoła Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego. A teraz Anita Cirkowa przybliży historię tego ważnego dla każdego Polaka dnia. Święto Konstytucji 3 Maja. Dlaczego ten dzień jest ważny w historii Polski, w historii Polaków?
No cóż, też wiadomo, że ten rok 1791, kiedy została uchwalona konstytucja, to są lata jedne z najgorszych dla Polski. Zaczęły się rozbiory. Akurat niedługo się stał drugi rozbiór, już był pierwszy. Rosja, powiedzmy, wzięła Polskę, powiedzmy, pod swoją rękę. I było to na tyle ważnym wydarzeniem w tym planie, że była to próba walki. I to też nie była walka taka klasyczna, kiedy jest jakaś wojna, czy tak dalej, czy jakieś powstanie, które też szkoda, ale zwykle nie dawali tak wielkiego skutku. To była walka za niepodległość Polski, to była walka za to, żeby pozbyć się tego złego, co było w samej Polsce, bo też to była walka przeciwko szlachcie w jakimś sensie, przeciwko tej szlachcie, która sprzedała też Polskę. To też było występowanie przeciwko tej rusyfikacji, która była wtedy w Polsce. W pierwszą kolej to też była walka o to, żeby człowiek, który jest Polakiem, czuje się Polakiem, miał prawo być tym Polakiem, żeby miał prawo mówić, że jestem Polakiem, nie jestem z Rosji, jestem z Polski. Żeby też Polska była niezależnym, całkowitym krajem, który nie potrzebował żadnego silnego sąsiada obok siebie. Mnie się wydaje, że to akurat było najważniejsze. Też wiadomo, że wtedy Też od kiedy się już zaczęła wolna elekcja, już w późniejszych czasach, to wiadomo, były to bardzo trudne czasy. Były to czasy nie o Polsce, nie o Polakach, to były czasy o pieniądzach. Kiedy prawie każdego, kto miał jakiś wpływ na kraj, można było przekupić. I akurat ta konstytucja ustaliła takie zasady, żeby zminimalizować takie rzeczy. I dlatego uważam, że to było jedno z najważniejszych wydarzeń w ogóle w historii Polski.
No właśnie, to była druga konstytucja w świecie po Konstytucji Stanów Zjednoczonych i wydaje mi się, że to też jest taki dowód na to, że Polacy byli narodem demokratycznym. I też wydaje mi się właśnie to, o czym wspomniałaś, wolna elekcja i właśnie ten ustrój demokratyczny i to, w jaki sposób był manipulowany, widzimy bardzo często w obecnej polityce, więc można by powiedzieć, że z historii możemy się dużo nauczyć.
Zgadzam się z tym też w takiej skali, że każdy człowiek powinien wiedzieć, że kraj, w którym on mieszka, kraj, którego obywatelem jest, kraj, którego uważa się przedstawicielem jego narodu, to musi mieć rozumienie i podejrzewam, że każdy by chciał mieć rozumienie, że zawsze kraj jest gotów na to, żeby wesprzeć swojego człowieka, żeby wesprzeć swojego obywatela. To też było ważne w konstytucji, gdzie było wiele rzeczy, które dawali wsparcie takie mieszczanom i chłopom, o których wszyscy zapomnieli, a to też bardzo ważna część społeczeństwa. To też był ogromny problem z podzieleniem społeczeństwa, po tym, kto miał ile pieniędzy, kto miał ile więcej związków z Rosją, nawet tak powiedzmy. I nie można uważać, że to było dobre i w żadnym wypadku, żadny stosunek, żadne relacje z Rosją nie uważam za dobre. I nigdy nie będę uważała. Więc dla mnie konstytucja to było czymś, co dało Polakom ten łyk świeżego powietrza. I też chcę, żeby każdy w naszych czasach pamiętał, że współpracy z Rosją nie ma i nie będzie. Więc nie róbmy tego samego błędu, żeby potem nasze dzieci, nasza przyszłość, nasze przyszłe obywatele Ukrainy nie musieli walczyć o swoją niepodległość. Żeby Rosja w końcu nie miała żadnego wpływu na kraje dookoła siebie.
Jako młoda Polka mieszkająca poza granicami ojczyzny, dbasz o tę pamięć historyczną. Sama się uczysz historii, też prowadzisz różne zajęcia dla młodzieży, dla osób starszych. Dzisiaj też przeprowadziłaś dla wszystkich gości centrum taką prezentację dotyczącą Konstytucji 3 maja. Bardzo często młodzież żyje na zasadzie tu i teraz. Jest mi tutaj teraz dobrze, mieszkam w wolnym, demokratycznym państwie. Jeżeli chodzi o Polskę, jeżeli chodzi o Ukrainę, mieszkam w demokratycznym państwie, które walczy o swoją wolność. I bardzo rzadko młodzież się zastanawia, jak było kiedyś. Dlaczego właśnie pragniesz zdobywać tę wiedzę i dalej ją szerzyć?
Bo uważam, że powinniśmy pamiętać, ile krwi było wylane na ziemi, na której mieszkamy, dlatego żebyśmy mogli wolnie rozmawiać, dlatego żebym ja teraz mogłam na przykład rozmawiać tutaj i dawać wywiad, w którym mówię, że jestem przeciwko Rosji. Bo jeszcze w tamtych czasach mogłam być za to zabita. Nie tak dawno mogłam być za to zabita. I inni ludzie byli zabijani.
I my musimy o tym pamiętać, musimy mieć ogromny szacunek do ludzi, którzy stracili swoje życie, żebyśmy my mieli dobrze. I też walczyli o to, żebyśmy my nie musieli walczyć.
O obchodach Święta Konstytucji opowiedział wolontariusz Centrum Kultury Polskiej Eugeniusz Kulawy.
Dzisiaj w centrum świętowaliśmy Święto Konstytucji 3 maja. To jest bardzo ważne wydarzenie w historii Polski. Dzisiaj śpiewaliśmy piosenki różne, była bardzo interesująca prezentacja i też był quiz. Jeszcze my składaliśmy kwiaty koło pomnika Adama Mickiewicza.
Opowiedz proszę, jak uważasz, dlaczego to święto jest na tyle ważne, dlaczego go świętujemy?
No, konstytucja to jest bardzo ważna rzecz i każdy kraj ma taką. Polska była jedna z pierwszych krajów, w którym mieli konstytucję. To naprawdę jest taka ważna rzecz i ważne, żebyśmy świętowali to.
Zapraszam do wysłuchania opowieści Renaty Popadyniec, kierownika muzycznego chóru Echo Stanisławowa, o znaczeniu pieśni patriotycznych, po czym zabrzmi utwór Jak długo w sercach naszych.
Śpiewaliście dużo patriotycznych piosenek. Dlaczego chórek wybrał takie piosenki, a nie inne? Dlaczego te piosenki są ważne w tym dniu?
Patriotyczne piosenki są ważne, bo to dzisiaj takie święto dla Polaków, które jest bardzo ważne, które my lubimy, które my zawsze świętujemy. Teraz wojna i to troszkę ciężko nam, ale życie jest życie i musimy robić wszystko tak, żeby było wszystko dobrze. Musimy pamiętać o tych, kogo nie ma już dzisiaj z nami. Patriotyczne piosenki to są piosenki, które śpiewała jeszcze moja babcia, dziadek, mamusia z ojcem. Teraz śpiewam ja razem z swoimi koleżankami w swoim zespole. No i mam nadzieję, że będą śpiewać nasze dzieci, nasze wnuki. Niech ta piosenka polska żyje długo lat.
Jakie też znaczenie mają te piosenki w dzisiejszym dniu?
Każdy Polak ma w sercu kropelki takiego patriotyzmu. I my chcemy, żeby ten patriotyzm my mogli dla swoich dzieci to podać, mogli podać dla wnuków, żeby to zawsze pamiętało się o tym.
Jak długo w sercach naszych choć kropla polskiej krwi, jak długo w sercach naszych ojczysta miłość tkwi, stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz Cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Jak długo na Wawelu Zygmunta bije dzwon, jak długo z gór karpackich brzmi polskiej pieśni ton, stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Jak długo Wisła wody na Bałtyk będzie słać, jak długo polskie grody nad Wisłą będą stać. Jak długo święta wiara ożywia polską krew, stać będzie Polska stara, bo każdy Polak lew. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
Na zakończenie audycji posłuchajcie mojej krótkiej rozmowy z Aliną Cirkową, członkiem zarządu Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego. Rokrocznie 3 maja Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie, zbiera wszystkich Polaków mieszkających w mieście, młodzież, dorosłych, seniorów. Właśnie czym tegoroczne obchody były wyjątkowe, jak też wyglądały, w jakiej atmosferze przebiegały?
Wiesz co, dla mnie były bardzo szczególne, bo rano była msza, jak zwykle, potem złożyliśmy kwiaty przy pomniku Mickiewicza, natomiast tutaj już w centrum zaczęliśmy od piosenek, które nam zaśpiewał nasz ukochany chórek. Jak siedziałam, słuchałam, to ten 3 maj jest dla mnie naprawdę bardzo wyjątkowy, bo ja sobie uświadomiłam, że wytrwaliśmy, że mimo wszystko, co nas spotkało, bo faktycznie to nie jest tak, że dopiero teraz, że wojna, tak? Tylko to był rok COVID-u, drugi rok COVID-u, pierwszy rok wojny, drugi rok wojny. Naprawdę był ogrom wyzwań, ogrom po prostu Nie boję się tego słowa walki w zasadzie o przetrwanie, o to, żeby tutaj być, żeby tutaj byli ludzie. Więc jak dzisiaj patrzyłam na tych zebranych ludzi, tak? Patrzyłam na seniorów, na młodzież, na nasz chórek śpiewający, po prostu no serce mi się radowało. I płakałam, i się śmiałam, i się cieszyłam. Jakby naprawdę wir emocji, bo faktycznie teraz sobie uświadomiłam, że daliśmy radę. Wszyscy razem daliśmy radę wytrwać, a znaczy, że damy radę dalej. Więc faktycznie taki bardzo wyjątkowy ten 3 maj.
Piękne jest to, że są seniorzy, którzy pamiętają właśnie te czasy, kiedy polskość była zakazana, którzy przetrwali, którzy pielęgnują tę polskość do dzisiaj, ale piękne jest to, że była też młodzież, były też dzieci, nasz najmłodszy ukochany dzieciak, 10-letni Denis. I właśnie piękne jest to, że te dzieci mogą się uczyć tego patriotyzmu, tej miłości do swojej ojczyzny, do swojej kultury i tradycji od starszego pokolenia.
Tak, jak właśnie dzisiaj mówiłam, jak składaliśmy kwiaty, że ja dziękuję naszym seniorom za to, że są. To nie tylko, że przychodzą, nie tylko, że na przykład śpiewają, nie tylko, że jakby są z nami, ale właśnie jakby nie było ich, to nie byłoby nas. Gdyby oni nie mieli w sercu tej polskości, gdyby oni nam jej nie przekazali, to jakby to skąd by się wzięła, tak? Więc tak naprawdę są dla nas bardzo ważni. Cieszę się, że są, cieszę się, że wciąż jakby krzewią w nas tak naprawdę tą tożsamość. I bardzo się cieszę, że była młodzież. Bardzo się cieszę, że była młodzież i ta starsza młodzież, i ta młodsza młodzież, więc no mówię, no wyjątkowy ten dzień dzisiaj.
Właśnie Centrum od lat zajmuje się pielęgnowaniem polskości, organizujemy kursy języka polskiego, są różne wydarzenia kulturalne, oświatowe. Co czeka na naszych gości, na naszych odbiorców, na naszych słuchaczy też w tym roku?
Wiesz co, jak zadałaś mi to pytanie, to tak jest piosenka, tak? 3 maj, <laughs> dla mnie to jest cały maj, <laughs> bo po prostu my w maju mamy ogrom różnych działań. Tak na początku to przyjedzie do nas ksiądz Krzysztof Panasowiec z Doliny już 10 maja. Nie wiem, czy to będzie uważane za reklamę, jak teraz mówię. Ksiądz Krzysztof przyjedzie do nas z dziećmi z parafii i też tutaj dla nas wystąpią z okazji Dnia Matki. Wiem, że mają ładnie nam zaśpiewać, zatańczyć i będzie fajnie ogólnie. Potem mamy egzaminy, no bo to nie ma tak. Wspomniałaś tutaj o kursach, więc jak są kursy, jak się cały rok uczymy, no to kursy powinny się zakończyć oczywiście egzaminami. Więc mamy egzamin pisemny, egzamin ustny, wszyscy są zachwyceni i uczniowie, kursanci i nauczyciele oczywiście też, bo będzie dużo sprawdzania. No więc mamy zakończenie roku, z początku egzaminy, potem wręczanie certyfikatów, też jakieś właśnie takie uroczyste, fajne spotkanie. A potem mamy Dzień Dziecka. I Dzień Dziecka robimy też, jak w zeszłym roku robiliśmy, robimy najpierw Dzień Dziecka tutaj w Stanisławowie, w Iwano-Frankiwsku, potem robimy również właśnie w Dolinie, a potem robimy w Tłumaczu, więc teraz się przygotowujemy do Dnia Dziecka. Też będzie Noc Tłumaczy, więc ten maj się zapowiada taki bardzo, bardzo interesujący, także trzeba śledzić naszą stronę i przychodzić.
Radio CKPiDE.
Dziękujemy Państwu, że byliście z nami. Korzystając z okazji, chcemy złożyć naszemu ukochanemu miastu najserdeczniejsze życzenia z okazji 362. rocznicy założenia. Niech nasza mała ojczyzna, dawny Stanisławów, rozwija się i kwitnie. Tymczasem żegnamy się z Państwem. Do usłyszenia w kolejnych audycjach.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023. Projekt Polskie Media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.